Na samym początku obrad samorządowcy przyjęli sprawozdanie z wykonania kontraktu wieluńskiego szpitala zawartego z N F Z na dwa tysiące dziesiąty rok.
Zaopatrzenia w sprzęt rehabilitacyjny przedmioty na podstawie trzydzieści sześć, artykuł trzydzieści pięć a ustęp pierwszy
A dość obszerna dyskusja na temat sytuacji osób niepełnosprawnych wyniknęła między innymi przy punkcie dotyczącym przyjęcia rocznego sprawozdania z realizacji programu działań na rzecz osób niepełnosprawnych w powiecie wieluńskim.
Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych dwa tysiące jedenastego roku w sprawie podziału środków państwowych
Starostwo wieluńskie nie tak dawno wyraziło swój protest w sprawie ciągle zmniejszających się środków finansowych z tak zwanego centralnego rozdzielnika na ten cel.
tysięcy złotych. Plan po zmianie
Na sesji przewodniczący Owczarek odczytał odpowiedź na dwa pisma wysłane w tej sprawie do Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej oraz Ministerstwa Finansów.
artykuł czterdzieści podpunkt A dodaje się artykuł trzydzieści.
W dwa tysiące dziesiątym roku nastąpiło w stosunku do dwa tysiące ósmego roku obniżenie wysokości środków dla samorządów powiatowych o kwotę dwieście osiem milionów sześćset czterdzieści cztery tysiące, to jest około dwadzieścia pięć procent. W stosunku do dwa tysiące dziewiątego roku ta kwota jest niższa o około sześć procent. Mając na uwadze powyższe wyjaśnienia, pragnę zaznaczyć, że w dniu pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku weszła w życie ustawa z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziesiątego roku o zmianie ustawy o rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnianiu osób niepełnosprawnych oraz niektórych innych ustaw. W wyżej wymienionej ustawie zawarte zostały między innymi przepisy dokonujące zmian z zakresu dofinansowania do wynagrodzeń osób niepełnosprawnych, na przykład od pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku pracodawcy nie przysługuje miesięczne dofinansowanie na pracowników zaliczonych do umiarkowego, do umiarkowanego lub lekkiego stopnia niepełnosprawności, którzy mają ustalone prawo do emerytury, oraz zasad wpłat i możliwości udzielenia ulg we wpłatach z tytułu niezatrudniania osób niepełnosprawnych.
Jest jednak nadzieja, że pieniędzy będzie więcej.
Paragraf pierwszy punkt pierwszy w załączniku dodaje się kwotę sto tysięcy sto sześćdziesiąt zadań określonych w ustawie z dnia dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o rehabilitacji
Z odpowiedzi na drugie pismo, jak za chwilę się okaże, wynika, że Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych otrzymał więcej środków finansowych na bieżącą działalność.
W planie finansowym P F R O N na dwa tysiące jedenasty rok, stanowiącym załącznik do ustawy budżetowej na dwa tysiące jedenasty rok, wydatki na zadania realizowane przez samorządy powiatowe przekazywane tym samorządom według al-, algorytmu zostały zaplanowane w łącznej wysokości pięćset czterdzieści osiem milionów siedemset trzydzieści dziewięć tysięcy złotych wraz z kosztami obsługi. Prezes zarządu P F R O N z wnioskiem z dnia czternastego marca bieżącego roku zwrócił się do ministra finansów o wyrażenie zgody na dokonanie zmian w planie finansowym P F R O N na dwa tysiące jedenasty rok, polegające między innymi na zwiększeniu wydatków przekazywanych według algorytmu samorządom powiatowym na realizację zadań z zakresu rehabilita-, rehabilitacji zawodowej i społecznej o kwotę osiemdziesiąt pięć milionów siedemset czterdzieści osiem tysięcy złotych wraz z kosztami obsługi.
dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych.
Samorządowcy dość obszernie dyskutowali na sesji o bieżącej sytuacji osób niepełnosprawnych w powiecie, a takich jest niestety sporo.
Punkt trzeci w tabeli w punkcie trzy rehabilitacji.
Dzieci niepełnosprawne w, w przedszkolach integracyjnych mogą tylko w nich brać udział od godziny ósmej do godziny trzynastej. Dlaczego? Ponieważ tymi dziećmi generalnie opiekuje się pedagog i on tylko te pięć godzin pracuje. Natomiast dzieci zdrowe mogą być w przedszkolu od godziny siódmej do godziny piętnastej trzydzieści.
Dziecko nie mogło być odebrane później niż o godzinie trzynastej, ponieważ przedszkolanka takimi dziećmi już po prostu nie powinna się zajmować. Mam nadzieję, że w tym temacie magistrat podejmie właściwe działania.
Odnośnie rent i emerytur. Kiedyś był taki dobry zwyczaj, była taka ustawa, rodzice mogli korzystać z emerytur. Ja podnosiłam ten, ten aspekt. Krótko to było, padło to. Będąc w Sejmie również o tym rozmawiałam z przedstawicielami komisji. Nie otrzymałam ani w Sejmie, ani tutaj żadnej odpowiedzi. Żadnej, kolego. Także poruszany był temat, ale panowie nie mieli na tą chwilę no, żadnego poglądu, nic nie powiedzieli.
Szalenie ważna jest również realizacja zadań z tytułu rehabilitacji zawodowej osób niepełnosprawnych.
Paragraf drugi.
O tym też mówiono.
Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu.
Nie dofinansowywać rehabilitacji zawodowej, bo być może znowuż w miesiącu październiku, listopadzie dojdą dodatkowe środki i wtedy jest czas, żeby uruchomić nowe stanowisko pracy, jeśli jest tak olbrzymie zapotrzebowanie, tak jak tutaj przedstawiano nam dwa miesiące temu. Sugestia moja jest taka, żeby kwotę przeznaczanych na, przeznaczaną na rehabilitację zawodową dwadzieścia pięć tysięcy dodać do przewidzianej, tutaj ukłon dla pani dyrektor Drutowskiej, że, że podjęła to zadanie ustawowe, czyli inne zadania zlecone. Będzie to dodatkowa możliwość wykonania potrzebnych, oczekiwanych, niezbędnych zabiegów rehabilitacyjnych na bardzo szerokiej liczbie osób terenu naszego powiatu.
Rehabilitacja zawodowa. Pani dyrektor zaproponowała dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Proszę Państwa, było złożonych w urzęd-, Powiatowym Urzędzie Pracy jedenaście wniosków złożonych przez osoby z niepełnosprawnością. Z tego względu, że otrzymali środki w kwocie sześćdziesięciu tysięcy złotych, kilka osób się wycofało. sześćdziesiąt tysięcy złotych to zgodnie z przepisem w zasadzie było tylko em, przeznaczone, mogły być dla jednej, jednego, y, dla jednej osoby niepełnosprawnej. Z tego względu, że była taka mizeria, y, Urząd Pracy Przeznaczył to dla trzech osób. Nadal jest siedem osób zainteresowanych, są wnioski. I ci, ci ludzie, którzy oczekują na takie wsparcie, to jest dla nich jedyna możliwość nie tylko pracy, ale i rehabilitacji. Te dwadzieścia pięć tysięcy złotych to nie jest ogromna kwota. Myślę, że pani dyrektor przedstawi tak na bieżąco, jak to wygląda w Urzędzie Pracy. I takie było stanowisko Społecznej Rady i Komisji Zdrowia. Komisja Zdrowia zgodziła się z tym przedstawionym podziałem przez panią dyrektor Drutowską. Dziękuję.
To, co pani radna Miśkiewicz powiedziała, jest rzeczą dosyć ważną. To znaczy ona powiedziała taką rzecz, że, że były zgłaszane, że były środki przeznaczane na te inne zadania i nie zostały wykorzystane, tak? No to teraz y, należałoby na to, na to odpowiedzieć, tak? To, tak mi się wydaje, nie?
Ważnym szczegółem jest termin, kiedy był konkurs ogłoszony, ile było czasu na realizację tych zadań. I to jest cały czas poparcie mojego wniosku, żeby zadania, które wymagają czasu do rozstrzygnięcia, do wykonania, do rozliczenia, zaczynać na początku roku, a nie po wakacjach w miesiącu październiku, listopadzie robić zadania. Prawdopodobnie podmioty nie podeszły z tego względu, że środki były znikome.
Mnie się wydaje, że tutaj kwestia niewykorzystania tych środków wynika z małej popularyzacji tego zadania, z małego nagłośnienia, z tego względu, że ja również obcieram się jako neurolog o kwestię rehabilitacji, kwestię, powiedzmy sobie, kierowania na tę rehabilitację czy doradzania w tym kierunku i tak szczerze mówiąc, informacje na temat tych działań praktycznie biorąc do mnie nie docierały albo były bardzo skąpe. Okres rozpoczęcia tych działań również uważam, że powinien być wcześniejszy, a nie dopiero w trzecim kwartale, no bo to praktycznie biorąc nikt, żaden z podmiotów nie podejdzie do, do tego zadania.
W ubiegłym roku konkurs dla organizacji pozarządowych był ogłoszony osiemnastego maja. Była y, przeznaczona kwota piętnastu tysięcy złotych na trzy granty. Aplikowały o, y, w konkursie, występowały o środki dwie organizacje pozarządowe, z tym, że jedna organizacja nie spełniała wymogów formalnych i został wniosek odrzucony. Jedna organizacja, y, wniosek y, został rozpatrzony pozytywnie.